Witamy cię bardzo serdecznie w studiu Polskiego Radia R D C. Ralph Kaminski razem z nami. Cześć.
Witam bardzo serdecznie. No, już długo mnie nie było w R D C, ale byłem u pana Marka parę lat temu. Tak, tak.
Wiernika? Tak, to możliwe. Pozdrawiamy Marka.
I tak od, odchrzękiwał tak zawsze przed wejściem na antenę, bo to było radiowo, tak.
Pozdrawiamy. Radiowo.
To jest no, dziennikarz najwyższej klasy.
Nowe sytuacje, nowi ludzie, nowe przyjaźnie w studiu R D C. Dzięki, że zgodziłeś się nas odwiedzić, porozmawiać o tym wszystkim, co u ciebie się wydarza, wydarzyło. Mamy zapowiedź nowych, nowej płyty, single. Dużo się dzieje.
Tak.
Bal u Rafała już jakiś czas temu się zakończył. Czas na nowy etap.
No dwa lata temu praktycznie. Bardzo szybko minęło <laughs> od tego czasu, więc no myślę, że najwyższy czas na nowy etap, tak.
Mhm. Nie martw się na zapas, nowy singiel.
Nie bój się.
Nie bój, Jezus, nie bój się, za, nie bój się na zapas.
No nie bój się zapas.
Właśnie, czy ty jesteś taką osobą bojącą się na zapas, zamartwiającą trochę o przyszłość, która może nigdy nie nadejść, tak?
Tak. Na maksa. Nie no, yy, to jest piosenka, która gdzieś tam no, powstała yy, o, o takim moim stanie emocjonalnym i tak y, napisałem ją też dla siebie, żeby tak sobie to śpiewać, żeby, żeby mnie tak pokrzepiała, ale no myślę, że to nie jest stan, który tylko mi do, doświadcza.
Mhm.
Wielu osobom.
Czyli rozumiem też, że przez te dwa lata, kiedy był, umówmy się, drobny, a może nawet nie drobny, tylko krok taki trochę do tyłu, uspokojenia sytuacji, uspokojenia mórz, tych wzburzonych koncertów, a no to już coś zaczęło wiercić gdzieś tam, że... że...
To już wcześniej zaczęło wiercić. Ja wiedziałem, że chcę sobie napisać taką piosenkę na, na kolejny album jeszcze w trakcie, w, w trakcie balu u, u Rafała, yy, ale jakoś tak yy, i, i czekałem na ten moment, no i ten moment właśnie przyszedł.
Dwa zupełnie różne single nam podarowałeś, bo Góra jest no, nawiązaniem do takich folkowych gdzieś klimatów.
Mhm.
Co to może nam powiedzieć o tej nadchodzącej płycie? Jakiego Rafała, Rafała poznamy?
Właśnie słowo folkowe jest bardzo dobrym słowem yy, określającym ten materiał, który, który nadchodzi, yy, ponieważ yy, sięgnąłem po gitarę akustyczną i no ponad połowę piosenek skomponowałem na gitarze.
Nadchodzi? Mhm.
Sam nie jestem grającym gitarzystą publicznie. Zostawiam to profesjonalistom, ale, ale tak jakby komponując ten materiał na gitarze, trochę też nie znając tak perfekcyjnie tego instrumentu, eksperymentowałem i szukałem jakichś takich nowych brzmień, nowych rozwiązań. Stąd też właśnie Nie bój się na zapas jest takim trochę rockowo-rock'n'rollowym singlem, ale gdzieś ta akustyczność, ta gitarowość będzie towarzyszyła tej płycie i myślę, że te dwa single też są takim połączeniem dwóch światów, które ja już od tych trzech solowych, czterech ogólnie długo grających albumów mm, zaprezentowałem.
Mhm.
I myślę, że rzeczywiście jest też taki element zaskoczenia, że, że ten drugi singiel jest taki całkiem, z całkiem innej, z innej bajki, ale też o to, o to mi chodziło, prawda, żeby, żeby też trochę też tym teledyskiem um, nawiązać do, do moich takich starych rzeczy, też tak mrugnąć okiem y, na jakieś rzeczy z przeszłości.
Tak, z innej bajki.
Na przykład dawno temu z pierwszej płyty wydałem piosenkę Zawsze, która też była gitarowa. I wtedy jeszcze tak mało z tą gitarą romansowałem, ale był teledysk, w którym mm, pojawiała się nie tylko w tym teledysku, ale taka moja muza Dominika Kachlik i po prawie dziesięciu latach spotkaliśmy się właśnie na planie tego teledysku do Nie bój się na zapas. Ona w tym samym kostiumie, co w piosence Zawsze. To jest taki smaczek do moich wieloletnich fanów, a też <laughs> Dominika wczoraj napisała, że to dziewięć lat temu to było jej pierwszy raz przed kamerą. Więc to takie pierwsze, takie trochę odniesienia do tej,
Mhm.
Nie ma przypadków.
do tej prze, prze, przeszłości. A singiel Góra, myślę, że on najbardziej nadaje ton temu albumowi, czyli pokazuje, że będzie on ogromnie emocjonalny i myślę, że, znaczy wierzę w to i bardzo chciałbym, żeby był bardzo poruszający dla słuchaczy.
Jesteśmy z Martą po seansie kinowym nowego filmu o Bruce'ie Springsteenie, który opowiada o takim dosyć mrocznym momencie w jego życiu, walce z depresją, nagrywaniu niezwykle emocjonalnych piosenek.
Tak.
Mówi, że sięgnąłeś po gitarę. Czy to było takie samo domowe zacisze jak u Bruce'a? Czy zmaganie się z podobnymi demonami? Możemy się trochę domyślać.
Tak. No ktoś skomentował, parę osób skomentowało, że, to, że Nie bój się na zapas to jest piosenka o nerwicy.
Tak.
<laughs> I tak bym się zgodził. Tak w dosłownym, dos, dosłownym stop, stopniu jest to o tym, bo i też ten teledysk opowiada, że jest spokojne miasteczko w taki przyjemny letni dzień, przedmie- przedmiejskie osiedle, na którym pojawia się niespodziewanie kobieta rakieta. I co, co, i co symbolizuje kobieta rakieta?
Jaga.
Ona właśnie symbolizuje te lęki, to co my się boimy, czyli tą naszą taką nerwicę, czyli to jest burzy porządek, tak.
Bo ona burzy porządek.
To jest jakaś demoniczna y, postać, tak.
To wiesz, to Jasło... Jasło twojej rodziny jest jak ta Nebraska u Springsteena. <laughs>
No trochę tak.
Muszę zapytać o to Jasło, bo to jakby ono już jest takim mitologicznym miejscem prawie, że wiesz, dla, nie jesteś pierwszym artystą przy, przez duże <laughs> A, przepraszam, który stamtąd przychodzi.
Tak, tak. Mhm. Aha. Tak.
Trochę się chyba wyrwał stamtąd.
Tak. Tak, bo ostatni właśnie ten teledysk sfilmowaliśmy latem w Jasie, ale na takim właśnie niestandardowym osiedlu, które to nie był rynek, jakieś charakterystyczne miejsca związane z Jasłem, tylko to są bardziej przedmieścia.
W Jaśle. Nie, to są takie przedmieścia, wiesz.
To jest jedno z moich ulubionych, ukochanych e, osiedli. Nigdy tam e, Nie miałem okazji mieszkać, znaczy jeszcze w, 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 na tym osiedlu jest dom mojej babci, ale to nie są dokładnie te to miejsce, tylko to są te takie bardziej widokowe, widokowe miejsca.
Tam się kamieniami rzucało z góry.
No powiedzmy, ale chodzi o to, że ja szukałem też takiej lokacji, która jest nieopatrzona i na którą raczej by nikt nie wpadł i całą ekipę czterdziestoosobową z, z, do tego Jasła właśnie s, s,
<laughs>
Ściągnąłeś.
ściągnąłem z całej Polski tak naprawdę, tych wszystkich artystów, bo też kocham to osiedle i bardzo ono mi się podoba, jest bardzo takie filmowe, yy, też nie, nie, koja- nie kojarzę.
A z drugiej strony wygląda tak samo jak tysiące innych osiedli w tym kraju, nie? To jest...
W mojej ocenie nie.
Okej.
Ale ja się skupię na tym, co powiedziałeś, że ja wybrałem, ja, ja ściągnąłem, bo tutaj jesteś trochę kierownikiem produkcji.
<laughs> Mhm. Tak.
Zajmujesz się też obrazem i reżyserujesz swoje teledyski.
Kierownikiem produkcji na szczęście nie jestem, bo była właśnie nim Karolina Wierzbicka wraz z całym teamem i z Agatą Iwanicką, z którymi już nieraz pracowałem i one pomogły mi właśnie w, re- w realizacji tego, tego klipu, ale tak, no jestem reżyserem tego i całym pomysłodawcą i wszyscy nadzoro, nadzorowałem to, ale też naprawdę, bo myślę, że zawsze jak tak się ogląda taki klip, to on tak wygląda bardzo lekko, że tak sobie tam robimy, ale on wymagał od
Mhm.
Sztab ludzi za tym, nie?
nas ogrom pracy. Adam Beta, który stworzył choreografię, wiele godzin prób i ze mną na sali. Ja też miałem długą przerwę też od tańca i pamiętam, że prawie dostałem zawału.
Mhm.
<laughs> Jak sobie poszedłem po takiej przerwie po balu u Rafała, który był choreograficzny, żeby, żeby zatańczyć, ale no nie miałem ża- żadnego, że tak się mówi, dublera tanecznego, tylko sam to wykonywałem. I tak, ogrom pracy to, to kosztowało, żeby tam, żeby zrobić ten teledysk.
To Jasło też wywoływałem dlatego, że wracając do pytania Marty, wiesz, o, o, o folkowiznę w tym wszystkim, że to jednak no te skojarzenia z południem Polski no jakby są uzasadnione.
Mhm.
Będzie tego więcej na płycie?
Mm, moż, możliwe, że tak, możliwe, że tak, że ten motyw będzie się prze, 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 mm, przepływał, ale to, co właśnie muszę powiedzieć o tej folkowiźnie, że ja tak po prostu odnajduję to w sobie, że, że we mnie to bardzo jest, bo tak jak u mnie się śpiewało na tych imieninach, czy jakichś
I, i tej góry...
Mhm.
przyjęciach, czy jakichś weselach, te wszystkie takie ludowe przyśpiewki, szczególnie właśnie ciotki, to ja tak czuję, że to po prostu w mojej duszy gra, nie? I mm, ja może nie jestem jakby z gór, z góralem takim, yy, to jest po prostu Beskid, ale, ale czuję, że, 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 że mam tą ludowość w sobie, taką słowiańskość i lubię ją właśnie tak mieszać w tych swoich piosenkach.
Chciałam zapytać o ludzi, którzy będą ci na tej nowej płycie towarzyszyć, bo W singlach między innymi gdzieś tam się dopatrzyłam niezwykłego Bartka Wąsika.
Tak, tak. Mhm.
Jest też Michał Pepol, który prowadzi sekcję smyczkową.
Tak. Tak.
Zatem o tych bohaterów, którzy razem z tobą się znajdą na scenie i na płycie.
No niestety Bartek Wąsik nie znajdzie się ze mną na, na scenie.
Mhm.
Będzie to inna wspaniała pianistka, ale chciałem bardzo, żeby Bartek nagrał to, co skomponowałem i mm, jakoś zawsze odnajdywałem w, w jego grze taką swoją wrażliwość i cieszę się, że on zgodził się i no, większość utworów y, nagrał na, na płycie u, u mnie w domu, więc to są na przykład moi wieloletni współpracownicy, ale też y, w moim nowym składzie My Best Band in the World pojawi się no, cztery osoby, z którymi długo albo nie pracowałem, albo z którymi pracuję pierwszy raz, więc też to instrumentarium jest ciekawe. No, na przykład będzie waltornia.
Mm, mhm. Filmowo.
Myślę, że tak. Mhm.
To, to będzie kolejne wcielenie? Bo pamiętam, jak kiedyś rozmawialiśmy, to opowiadałeś mi o tym, że taki miałeś pomysł na siebie.
Tak.
Każda płyta to jest nowy wizerunek.
No, jest to jakby mój nowy wizerunek, nowe wcielenie, ale mm, ono polega na tym, że mm, nie chowam się za jakimiś mocnymi wizerunkami, tylko jestem taki w sumie najbardziej y, jako ja, trochę taki nagi.
Nagi.
Jest to dla mnie bardzo y, dziwne y, i tak nieswojo się trochę czuję, ale postanowiłem po prostu przez to, że tak jak bardzo osobisty jest też ten materiał, to staram się nie ukrywać pod tymi wszystkimi, oj przepraszam, <laughs> przebraniami, tylko być taki, jaki jestem. To jest trudne, ale no tak postanowiłem przy tym projekcie.
Mhm.
Mam takie poczucie, że rozmawiamy dzisiaj w przededniu, że to, ta kula śnieżna dopiero się kręci i za chwileczkę ruszy z pełnym impetem. To jest niesamowite, wiesz, że, że jesteś tak krok przed ogromnym wysiłkiem scenicznym, promocyjnym, koncertowym. To chyba pozostaje nam trzymać kciuki za, za wytrwałość.
Mhm. No ja staram się przy tym projekcie tak bardzo ostrożnie te wszystkie kroki stawiać, które, bo ja mam
Mhm.
Mhm.
taką tendencję do, do robienia wszystko wszędzie naraz od razu i tak sobie mimo wszystko staram się tak rozkładać tą pracę, jak to możliwie się da, ale no oczywiście ja zawsze pracuję bardzo sprawnie i dużo.
Wszystko wszędzie naraz.
I jeszcze mam pytanie o trochę inny muzyczny akcent. Już Cyrylowi wielokrotnie to mówiłam, bo kocham twoje wykonanie Beksy, które pojawiło się całkiem niedawno.
Mm, a, na męskim graniu. Mhm. Dziękuję.
I, i wydaje mi się, że ty absolutnie się odnalazłeś w tym utworze i że ono jest tak, ten, ta piosenka jest tak pisana dla ciebie.
Oj tak, no to jest wspaniała kompozycja, taki myślę polski evergreen i sam się nawet zaskoczyłem na próbie, <laughs> że, że tak mi się to śpiewa i że wiem jakby co chcę przez ten tekst przekazać.
Mhm.
Sam go nie napisałem, ale Tak, bardzo jestem szczęśliwy z, z, z tego. I też publiczności się bardzo to podobało. Nie wiem jak Arturowi Rojkowi, bo nic mi nie powiedział. <laughs>
Czego ci życzyć z okazji nadchodzących zmian w twoim życiu?
Ja, ja myślę, że, że, że takiego, takiego dobrego stanu ducha mentalnego, o, to tego mi życzyć.
No to w takim razie życzymy. Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo.